Hej, cześć, witajcie, to jest Assassin dwa tysiące trzynaście. Chciałem omówić kilka spraw, tak jak pisałem na grupie. Jeśli widzieliście w ogóle grupę, <clears throat> to wchodźcie tam czasami, patrzcie, może coś będzie, może nie. Jeśli nie dołączycie do grupy na Facebooku, to dołączycie, zrobić na bieżąco z moim kanałem. A jakie sprawy chciałem omówić? Yy, sprawy są takie, że brak materiałów, tak. Brak materiałów to jest pierwsza sprawa, że ostatnio nie było w ogóle filmów. Chyba przez pięć dni miałem codziennie dawać filmy. Niestety nie było ostatnio filmów, gdyż brak mi materiałów, tak jak mówiłem. Nie ma co nagrać, więc nie ma. Znajdźcie po prostu w jakiś sposób, nie wiem, jakąś serię, może poprowadzę jakieś gry innej, może coś z WOTA poprowadzę. Jakieś po prostu sugestie dawajcie mi po prostu, napiszcie w komentarzach. Cóż, cóż jeszcze powiedzieć. Za bardzo nie mam co. Ale naprawdę, poszukajcie, pomyślcie jakieś serie. Wymyślicie jakieś serie, będą filmy. Codziennie? Tak. Obiecuję wam to. Gdyż mm, no, czasami się nudzi, to coś nagram. Jeszcze jedna sprawa. Czy chcecie, żebym pokazywał powtórki z y, muzyką? Chociaż ja bym wolał, żeby było bez muzyki, bo mi się nie chce tylko szukać, żeby była różnorodność. Po prostu wybierzcie. Czy, nie wiem, wszystkie filmiki mają być moim komentarzem, czy bez komentarza, też to wybierzcie. Tylko w komentarzach będę czytał, odpowiadał, piszcie po prostu y, wszystkie pytania piszcie na priwa, nie wiem, na grupę. Ja odpowiem. Spokojnie, ja mam czas. Y, kolejna sprawa. Jeśli ktoś jest ciekaw y, mojego drzewka rozwoju, niech sobie popatrzy. Od Japońców można zacząć. Japońcy nie rozwijałem, do czwartego tieru doszłem, miałem już tutaj piąty odkrywać, ale nie odkryłem. Nie mam forzy na takie dodatki. Rosyjskie drzewko, wszystkie czołgi do piątego tieru są rozwinięte, więc po prostu wszystkie. No to jest drzewko, które najbardziej rozwijam, gdyż mi się podoba tutaj arta, tutaj heavy mam kupić. Tutaj może będę robił, tutaj T czterdzieści trzy mam kupić, tutaj mam I S U. Amerykańcy to yy, linia, którą najmniej rozwijam, w ogóle arty nie ruszałem prawie.
No w ogóle nie ruszałem. Light to już miałem już odkrywanie siedem. T D ki to już od Hellcata tutaj kupowałem raz, może kiedyś odkupię. Tutaj Shermana mam. Kiedyś może Champo odkryję, pójdę sobie tędy. Brytole. Coś tam. Próbowałem z lightami, tutaj z D K-ami. No to A T dwa to przynajmniej później olałem. Tutaj heaviki, do Churchilla siódemki doszłem, którego owaliłem. Tutaj no odkryłem Valentina, nie kupowałem go, tutaj Artę coś tam zaczynałem. Niemieckie czołgi, T D ki to te nowe robiłem, mam kiedyś kupić Hetzera, bo mi się ta linia podoba w ogóle, jakbym miał odkryć tą Jagdpanterę, to już bym się cieszył, bo bym poszedł na Fertka jak Tigera, który mi się strasznie podoba. Tutaj już Tygrysa dwa mam kupić, ja niedługo Panterę posiadam tutaj z tej linii, tutaj Leoparda miałem. Mm. Coś tutaj P Z trzydzieści osiem N A, yy, jeździłem, miałem P Z cztery kupić, ale nie chciałem się tym w ogóle grać, mam premiuma jednego, tylko P Z cztery S, kiedyś miałem T dwadzieścia pięć, dawne czasy. Francuskie czołgi, no Arta tutaj kiedyś rozwijałem przed nerfem. <clears throat> To rozwijałem tą linię. Kiedyś ten czołg był na piątym tierze, a ten czołg był na czwartym tierze, tego czołgu nie było w ogóle. Miałem kiedyś tego do, do tego dobić, jest tutaj czternaście tysięcy expa, którego nie mam na co wydać. No dobra. Tutaj lighty robię. Już tam do dziewięćdziesiątki to chodzę powoli, a R L K to troszkę tym nie gram, mi się nie chce. Te taki coś tam ruszałem, ale nie za wiele. Chinole to tam coś pięćdziesiąt dziewięć szesnaście to całe po prostu. No, radia nie odkryłem. W Z jest odkryta. Nie będę kupował, raczej będę kupował w najbliższym czasie, nie wiem, może typa i sobie pójdę na typa pięćdziesiąt osiem, odkryję te dwa czołgi. Kiedyś sa kup-, kupię, ale prędzej T trzydzieści cztery jeden kupię. I tak dalej. Mm. To jest ciekawe w garażu. To A M X szesnaście siedemdziesiąt pięć. Perki się robią powoli. Ma tutaj wentylację i ulepszone drążki skrętne klasy T N T. A to też są lornetę noszę. Czołg yy, maksowany. Jako czołg spotter polecam. To jest taki A M X dwanaście T z lepszym silnikiem. Większość, większa ilość H P i tak dalej. P cztery S yy, robi w moim garażu za zarabiaczkę, chociaż wielkich zarobków nie ma z tego czołgu. To jest w moim zasobie kredytów. <clears throat> Ale perk jest, pierwszy, drugi się też robi. Pantera, Pantera bez załogi, już załoga jest na P Z C. Powoli tam dążę do Pantery dwa. Czyli jest wymaksowany w stu procentach. I su, e, Ja go kupowałem dawno. Pierwsza ósemka w garażu. Yy, tylko pamiętam, że zawsze na początku się męczyłem z tym działem, później musiałem to odkryć, to. Później miałem to działo odkryć, ale nie chciało mi się, w końcu kupiłem Golda i wymieniłem expa i odkryłem to działo. I jeśli chodzi o I S U, podoba mi się ten czołg, tak. Czołg jest super. Mało troszkę ruchliwy, ale przywalić to umie. Perki już się tutaj kończą. Powoli. A R L K, czołg, którego kupiłem niedawno, gdyż postanowiłem na tą setkę iść. Czołg ma słabo, słabo zbadany, gdyż nie ma silnika i, topo, i topowego działa. Jak wymieniałem expa, to jeszcze troszkę tam expa mi został, więc odkryłem gąski działo. Bo już się strasznie, strasznie tym czołgiem męczyłem. I tak dalej. Czołg jest yy, do dupy, nie polecam nikomu. <clears throat> Chyba że mamy wymaksowany. P S K trzydzieści osiem, trzydzieści osiem, tak, trzydzieści osiem T. Jeśli chodzi o czołgi trzeciego tieru, to ten czołg jest godny polecenia ze względu na swoje ciało, które jest niby drugiego tieru, ale jest super. sześćdziesiąt dwa penetracji to wystarcza na trzecie tiery, plus sześćdziesiąt obrażeń i super szybko i yy, celność. Golda rzadko włożę, znaczy strzelam z Golda, chyba że strzelam już do tych yy, do piątych tierów, bo się zdarza, że są losowania. T jeden Cunningham. Pierwszy tieru, chyba najpopularniejszy. Yy, trzymam go po prostu siedem na siedem. Używam go, perki się robią powoli. Nigdzie mi się nie spieszy. Ale go rzadko używam, gdyż mam I S U, więc używam już na siedem, siedem na siedem. Sherman. Sherman, Sherman. Jeśli chodzi o piąte tiery, to jest duży wybór, jeśli chodzi o piąte tiery. Mamy tutaj linię. L C jest godny polecenia, chociaż nie jest aż taki super, gdyż go losuje wysoko. B T R mm, papierowa, ale jest fajny ze względu na działo. Że długo ładuje. Niskie czołgi tutaj mamy troszkę do wyboru, gdyż mamy P S K cztery, która ma trolla. Baza szlafa, no to nie, sztuk, nie grałem. Faka też nie grałem, P D K trzy na cztery, no fajny czołg, tylko go troszkę wysoko rzuca ostatnio. Leopard tego też go rzuca yy, wysoko. Jeśli chodzi o Brutole A T dwa, nie polecam, Churchill jak najbardziej. Z Brutoli to chyba najlepsza piątka. Yy, Amerykańców, oczywiście Sherman. Sherman jest godny polecenia.
O Ruskach to nie będę nawet mówił. No K W jeden popularny czołg też. O Japońcach to już nic. Sherman. Sherman ciekawy czołg, popularny, no nie aż tak. Ale jest super ze względu na swoje działo, czyli trolik, którego też posiada P S K cztery, ale jest o wiele gorszy. Ten czołg ma, ten czołg ma pancerz, nie jak P S K cztery, która ma trzydzieści milimetrów pancerza, coś takiego, nie wiem. Czołg godny polecania, gdyż większość czołgów, do których strzela, schodzą na strzał, więc można się pobawić. Zatem kilka, yy, dwa, dwie bitwy tego czołgu macie na moim kanale. T osiemnaście chyba najpopularniejszy z drugich tierów, tu na jego trolla i niesamowity pancerz. Tylko godny polecenia, jeśli chodzi o drugi tier. Z ósemka to Arta, którą powoli tam robię. <clears throat> Nie spieszy mi się do jakichś tam wyższych tierów. Dobra, spieszy mi się, tylko że tym się w ogóle nie chce mi się grać, że to nie jest celne. Mam jeszcze sześć miejsc w garażu. I w cholerę czołgu do kupienia, tak naprawdę. No z Chinolów muszę to kupić. Na przykład z Francuzów to raczej nic. Z Niemców Tygrys dwa, którego mi się nie chce zbierać forsy. Z Brytoli to nie mam za bardzo co. Tutaj muszę Sherman na Jumbo kupić, Hellcata. Od Rusków T czterdzieści trzy, T sto pięćdziesiąt, kiedyś I S A kupić, S U sto. Dużo czołgów mam do kupienia. Mam nadzieję, że ten materiał nie, nie wyszedł mi za, za długo. No tam kilka minut pewnie wyszło. No i co? Chyba nie mam nic więcej do powiedzenia. Jeśli chodzi o wygląd tych czołgów, to ja używam skórek <clears throat> albo przebudówek. P S K cztery, Pantera. To nie są kamuflaże. To jest, są przebudówki. Yy, znaczy linków do przebudówek lub do stron nie będę dawał, możecie sobie spokojnie znaleźć w internecie. <clears throat> O, właśnie zauważyłem, że mam tutaj Ruska, który ma polskie nazwisko, Polański. Ale dobra. Chyba już nic nie mam więcej do mówienia. No i żegnam. Jeśli macie jakieś propozycje do, do, w sprawie serii, co mam nagrywać i tak dalej, chętnie to przeczytam i spróbuję to zrobić. Nic nie dacie, coś tam może pomyślę samemu, żeby coś nagrać, ale nie planuję tego. No i cześć.